Dobra, to mamy tak. Potrzebne będą klucze do busa, klucze do BMki. Chodź, otwieramy tu. Wyłazimy. I cyk.
Masz tu jeszcze klapki i kalosze.
No. Władziunio, ty masz zadanie. O, to od babci chyba. Kitki dostały. Tak? Dobra. Chodź, powiem ci. Pod wiatą leżą moje okulary. I będą mi potrzebne.
Czarna?
Czarne, no.
Dobra.
Te Ray-Bany.
Dobra.
Dzięki, stary. Przywitałeś się. Cześć, Ugryś. No dobra. Jakoś to trzeba tutaj przestawić. Sztormiaki to sobie darujemy. Sorki. Władziunio! <clears throat> Chodź weź te moje buty też. Właź, właź. Dobra. Chodź.
Ja jeszcze mam tu twoje okulary.
Dobrze, wiem. Dzięki, stary. Teraz, ziomeczku, zamknij proszę cię busa.
Okej.
Daj okulary, daj okulary.
Już.
Okej. Super.
Zamknąłem stąd.
Wiem.
Okej. Te buty idą do środka. Nie, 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 nie. Władek, tutaj, tutaj, na ten koc. Dobra. Cyk, dawaj je. Okej. To tyle. Wadziuniuś, to te klucze do busa zostaw proszę cię tam w koszyku, dobra? Słucham? Jeszcze, Wadzio, zapomnieliśmy o tych fotelach, chodź. O tych krzesłach, musisz mi pomóc z tym. Ale już ruszamy. Super wyglądasz. Musisz dbać o te włosy, Władek, wiesz? Żeby je przyzwyczaić do tego.
Okej.
Mhm. Ciekawe, czy to się zmieści. Tu, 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 tu. Ciekawe. No nie? Dobra, będzie musiało jakoś. To ja wezmę, Wadziuś, te dwa. Dawaj.
A te dwa?
A ty bierz te dwa plastikowe, tak.
Jesteś gość. Chodź, pomogę ci. Chyba ciężkie są, co? Czekaj, Wadziu, ostrożnie. Dobra, próbujemy.
Jakiś kadr.
Obudziliście się już?
Nie bardzo chyba. Pilnujcie też tylko do widzenia. Grubsze.
Masz jakieś takie adidasy, czy nie?
Mam.
Dobra.
Stroju kupiłam do wziąć. Wziąłeś?
Nie.
I spodnie czy nie?
No pewnie, jasne. No teraz to się przydadzą, tak? O, co, nie wpuszczają cię, dziewuchy?
Nie, ja chcę jeszcze wam pomóc.
Jeszcze raz.
Ja chcę jeszcze wam pomóc.
Aha, dobra, to chodź, jeszcze tutaj wodę możemy wziąć jakąś do samochodu. Weź, Wadziuś, dwie wody tutaj z przedpokoju, żeby były całe, wiesz, wzięte.
Okej. Okej.
Jedną moją muszyniankę i jedną ten.
Czyli jedną tą i jedną tą.
Jedną tą, jedną tą, tak jest. Jedną tą. Superowo. I z tyłu na podłogę możesz się rzucić.
Dobra.
Dzięki, ziomeczku.
Tam do dziewczyn?
Tak.
Dobrze, tylko jest tutaj miejsce.
Weź to wrzuć do torby, żebym...
Dobra.
To już
Okej.
Zamykaj?
No, Władzio, otwórz mi bagażnik. Ale ogarniasz, stary.
Umiem też zamykać.
Wiem.
Gryzio!
Ugryź jest tutaj.
Zamykam, tak?
Tak. Alarm włączony, tak? Chodźcie. Co to takie? Dziwne.
Brudne po prostu.
Chyba. Dobra. Pakujemy się.
Pakuj to skarbie, bo już ciepło ci?
Już się pakuje. Czekaj, on musi z tamtej strony, one go przecież teraz nie puszczą.
Muszę słońce ci zasłonię.
Dobra, trudno.
Wziąłem szczotkę do włosów, ale już dobra. Nie macie jakiejś szczotki przy sobie?
Klucza do pralni nie mamy. Jest w busie. Potrzebujemy?
Nie.
No, damy sobie radę, nie?
Tak. Daj. Aha, jeszcze raz otworzyć by się przydało.
Cyk.
Krzaki?
Tak. Patrz, nie ruszy. Widzisz?
Proszę.
Teraz ruszy. O.
Tak. No, jest taka lipa tu trochę. Z tym wyjeżdżaniem. I to rośnie w oczach po prostu, mam wrażenie. Jedzie tam coś.
Weź zobacz, czy się domknie, bo coś tam wczoraj było nie tak.
Dobra, jest okej.
A to Szczepan szedł chyba, tak?
Szczepan, no.
Myślałam, że ktoś <laughs> z imprezy jakiejś wraca ze Skrzyńska. <laughs>
Tu z sadu? Z sadu to się stąd wraca. Tu był sad.
Gdzie? Tutaj, gdzie Paulina mówiła.
Tu. Wszystko to był sad, no. Aż do Oskara.
Okej.
Jeszcze jak w liceum byłem. Takie jajca.
Takie jajca. Teraz spokój, przyjdzie wrzesień i o tej porze. To jest największy ruch, nie?
Gdzie te samochody się wszystkie pomieszczą?
Która?
Samochodów uczniów to jest więcej niż tutaj tych stojących.
No, może tak być. Takie czasy. No i też taka specyfika miejsca, bo w dużych miastach pewnie się to mniejszą skalę odbywa, żeby dzieciaki do szkoły przyjeżdżały autami.
Możecie te butelki tam rozdzielić, jedna z jednej, druga z drugiej?
Ale nie, one chyba nie będą problemu.
Żeby się nie ocierały o siebie, o to mi chodzi, no.
Dobrze.
Co?
Dobrze.
Jaguar fajowy.
Nie bardzo.
Ma V6 diesel też. A tam też jeszcze V8 montowali w takich Jaguarze.
Co to Skrzyńsko? Co to za autobus? Widziałeś?
Do Skrzyńska?
No. Nie wiedziałam, że taki jest nawet. I to taki w środku jak normalny autobus, nie taki...
Autokar taki z telewizorem, kiblem.
Nie, autobus taki. Autobus, autobus, jak normalny miejski.
Wyjeżdżamy do Skrzyńska. A wy sobie tu siedzicie. Zwariowane wariaty. W porę się ogarnąłem.
Ja się zastanawiam, co ty robisz.
Tymi dołami nie jechać. Co?
To już stąd to chyba dookoła trochę, nie?
Trochę tak. Chociaż może niekoniecznie.
To tak, to co? Tu robimy stop i widzimy się w kolejnych częściach tej podróży.
Możemy, no. Nara.
<laughs> Nara.